Przed Wami nowa, rewolucyjna premiera w świecie motoryzacji. Xiaomi Auto niespodziewanie zaprezentowało swój w pełni karbonowy prototyp Xiaomi SU7 Ultra. Jest to pierwszy samochód wyposażony w niedawno ogłoszone silniki HyperEngine V8 firmy Xiaomi. Prototyp ten zawiera trzy elektryczne silniki opracowane przez Xiaomi, w tym dwa silniki V8 i jeden silnik V6, które łącznie dostarczają imponującą moc 1548 koni mechanicznych. Dla porównania to więcej niż luksusowy Bugatti Chiron, który ma 1479 koni mechanicznych. Maksymalna prędkość obrotowa tych silników wynosi 27 200 obrotów na minutę, a maksymalna moc jednego silnika to 578 koni mechanicznych. Szczytowy moment obrotowy wynosi 635 Nm, co czyni te silniki najmocniejszymi produkowanymi przez firmę z siedzibą w Pekinie. Ale to nie koniec imponujących specyfikacji. Xiaomi SU7 Ultra posiada akumulator Qilin 2.0 firmy CATL, przeznaczony do wyścigów, który oferuje maksymalną moc 1330 kW. Nawet przy 20% naładowania akumulator ten może dostarczyć 880 kW mocy. Co więcej, akumulatory Qilin firmy CATL wykorzystują technologię fosforanu żelaza. Dzięki napięciu ładowania 897 V i szybkości ładowania 5,2 C pojazd ten można naładować w mniej niż 12 minut. Samochód wyposażono również w wysokowydajne zaciski hamulcowe AP Racing, zaprojektowane specjalnie do wyścigów. Z przodu i z tyłu znajdziemy sześciotłoczkowe kute zaciski stałe oraz wyścigowe klocki hamulcowe, które wytrzymują temperatury przekraczające 800 stopni Celsjusza. Dodatkowo Xiaomi SU7 Ultra wykorzystuje silnik wsteczny do odzyskiwania energii hamowania, co zapewnia maksymalny odzysk siły hamowania wynoszący 0,6 G. Przy pełnym hamowaniu może on zapewnić opóźnienie ponad 2,3 G, a droga hamowania od 0 do 100 km na godzinę wynosi zaledwie 25 metrów. Jeśli chodzi o osiągi, SU7 Ultra jest naprawdę niesamowity. Przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 1,97 sekundy, od 0 do 200 km na godzinę w 5,97 sekundy, a prędkość 300 km na godzinę osiąga w 15 sekund. Maksymalna prędkość tego samochodu to 350 km na godzinę, a jego waga wynosi nieco poniżej 1900 kg. Pod względem designu Xiaomi SU7 Ultra wyróżnia się masywnym tylnym skrzydłem wykonanym z włókna węglowego, które generuje do 2145 kg docisku. Cała konstrukcja samochodu została zoptymalizowana pod kątem aerodynamiki, w tym dodano dwa ogromne przednie otwory wentylacyjne, powiększono przedni splitter i boczne fartuchy. Wymiary samochodu to 5260 mm długości, 2064 mm szerokości, 1406 mm wysokości, a rozstaw osi wynosi 3000 mm.
SU7 Ultra jest zauważalnie szerszy i dłuższy niż standardowy SU7 dzięki swojemu zestawowi nadwozia o wysokiej wydajności. Na moim kanale opublikowałem już dwa filmy przedstawiające model SU7. Podlinkuję Wam je w opisie filmu. A tutaj w gwoli przypomnienia zobaczcie, jak prezentuje się model SU7. A teraz przejdę dalej do nowości. Jako ciekawostka, Xiaomi zamierza ustanowić nowy rekord w klasie czterodrzwiowych elektrycznych sedanów na torze Nürburgring. Obecnie najszybszym samochodem elektrycznym na torze Nürburgring jest Volkswagen IDR z czasem okrążenia 6 minut 5 sekund i 34 setne sekundy. Najszybszym czterodrzwiowym samochodem elektrycznym na torze jest Porsche Taycan Turbo GT z czasem 7 minut 7 sekund i 55 setnych sekundy. Xiaomi planuje pobić ten rekord w październiku tego roku. Obecnie Xiaomi sprzedaje w Chinach jedynie podstawowy model SU7, a ich drugi model detaliczny przechodzi testy drogowe. Chińskie pojazdy elektryczne nastawione na osiągi to obecnie 1247-konny Zeekr 001 FR, i 1287-konny Yangwang U9 firmy BYD. Nie wiadomo, czy Xiaomi SU7 Ultra otrzyma certyfikat drogowy, ale dzięki 1548 koniom mechanicznym i maksymalnej prędkości 350 km na godzinę całkowicie przyćmiewa wspomniane modele jako najszybszy na świecie czterodrzwiowy samochód. Xiaomi SU7 Ultra to imponujący przykład tego, jak technologia może zmieniać przyszłość motoryzacji. Czy myślicie, że samochody elektryczne w końcu zdominują rynek superaut? Jakie są wasze opinie na temat tego, że firma znana głównie z elektroniki użytkowej teraz wkracza na rynek motoryzacyjny z takim impetem? Czy uważacie, że Xiaomi SU7 Ultra ma szansę stać się nowym królem toru Nürburgring? Jakie inne innowacje w świecie motoryzacji najbardziej Was ekscytują? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Wasze opinie są dla mnie bardzo ważne. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Ponadto, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi nowościami, już teraz koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!